Pani Beata Gawryluk, wicedyrektor Szkoły Podstawowej w Choroszczy. Pan Cezary Kudelski, nauczyciel Zespołu Szkół w Siemiatyczach. Pani Ewa Kupiec, nauczyciel Zespołu Szkół Ogólnokształcących nr 2 w Białymstoku. Pani Ewa Kuźnik, nauczyciel Zespołu Szkół nr 2 w Suwałkach.
Daniel Halecki, uczeń Technikum TEP Edukacja w Białymstoku. Roman Jakub Chomko, uczeń pierwszego społecznego liceum ogólnokształcącego w Białymstoku.
Jest to tylko jeden uczeń z danej szkoły takie stypendium może otrzymać. Są inne stypendia także Ministra Edukacji Narodowej, które niedługo też będziemy wręczać. Natomiast jest to wsparcie finansowe, konkretne wsparcie finansowe, ponieważ taki uczeń otrzymuje przez 10 miesięcy stypendium w wysokości 258 zł.
Liceum Ogólnokształcącego z litewskim językiem nauczania w Puńsku. Rafał Borowy, uczeń technikum. O wręczenie dyplomu proszę panią Beatę Pietruszkę, podlaskiego kuratora oświaty, oraz panią Elżbietę Kamińską, wicekuratora oświaty.
Gratulujemy bardzo serdecznie. Wszystkiego najlepszego, dalszych sukcesów życzymy bardzo.
Kolejni stypendyści Prezesa Rady Ministrów to Martyna Harasimczuk, uczennica drugiego liceum ogólnokształcącego z dodatkową nauką języka białoruskiego w Hajnówce.
Nie wiem, na co wydam pieniądze ze stypendium. Najprawdopodobniej zostawię je na koncie, ale myślę, że okażą się pomocne przy studiowaniu, jeśli chciałabym gdzieś poza Białymstokiem. Byłam święcie przekonana, że jeden mój kolega z klasy otrzyma. Zawsze wszystkim był ode mnie lepszy, a tu taka niespodzianka. No, myślę, że bardzo mnie to zagrzało do walki. Wprawdzie to już koniec szkoły, ale myślę, że zmobilizuje mnie to do bardzo systematycznej i jeszcze bardziej, <laughs> nie wiem jak to powiedzieć, No w każdym razie lepszej nauki na studiach.
Najbardziej lubi się uczyć?
Przedmioty humanistyczne i oczywiście przedmioty zawodowe.
Na co wydasz stypendium?
No, stypendium na pewno na... No, potrzebuję nowy komputer, więc także możliwe, że na to zostaną przeznaczone nowe środki. Wiadomo, taki sprzęt w dzisiejszych czasach jest potrzebny, że do pielęgnowania swojego jakiegoś hobby, ale także już do jakiejś pracy. No i jeszcze do nauki, już, bo trzeba, wiadomo, zdać maturę. Każdy staje przed tym zadaniem. No i oczywiście trzeba dążyć do tego, żeby matura była zdana. No.